Słuchajcie, moi drodzy, nadarzyła się taka niecodzienna okazja. Przyjechaliśmy specjalnie do Białegostoku, a w zasadzie pod Białystok, w Akalice Białegostoku, do miejscowości Zaścianek, odwiedzić Jacka, który pochwalił się, że ma dwie piękne jawy.
W Akalice Białegostoku.
Jedna i druga perak, tylko że jedna trochę starsza, druga trochę nowsza.
Nie, nie perak. Kiwaczki.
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 Dobrze. Powiedz, Jacek, skąd u Ciebie, bo tego rodzaju jawy to ja rozumiem, że w Polsce normalnie jeździły, były dostępne. Skąd u Ciebie się wzięła jawa hinduska?
Jestem jawomaniak. Krótko. Była sposobność nabycia tego motocykla od dealera Jawy. 6 egzemplarzy przyjechało do Polski. W tym są dwa w Białymstoku. No, a że mam tą z 61 to i tą z 2020.
Od dealera w Mrągowie.
W Mrągowie.
A Jurek Ruszuk, powiedz mi, a czy w Polsce jest więcej dealerów, czy to jest tylko jeden, jedyny na Polskę, czy jest kilku innych jeszcze?
Jurek Ruszuk. Chyba jest jeden, ale jest kilka zakładów specjalizujących się w odrestaurowywaniu tego typu Jaw 353.
Rozumiem, dobrze. Widzę na tej jawie nowej tablicę rejestracyjną, znaczy, że jest zarejestrowany motocykl, jednym słowem ma europejską homologację Euro 4 do końca roku.
Tak.
Bo
Z możliwością rejestracji do końca roku.
z możliwością tak, no bo wchodzi Euro 5, znaczy ono już w zasadzie weszło, a to Euro 5, nie wiesz, czy te Jawy będą miały homologację Euro 5, czy nie.
Nie wiem.
Nie wiesz, no słuchaj, w każdym razie to powiem tak, kto chce, jeżeli w ogóle jest jeszcze do kupienia, to koniecznie w tym roku, bo w przyszłym być może one nie spełnią homologacji.
Znaczy kupić można, tylko chyba zarejestrować się.
No tak, kupić można zarejestrować.
Albo ominąć przepisy i przyłożyć tablice rejestracyjne z tej Jawy do tej i sądzę, że mało kto różnicę, że to jest nowa,
No to pewnie tak. No w każdym razie mówisz, że kiwaczka. Ta jawa bardziej przypomina mi, chociaż widzicie ryflowania silnika i tak dalej. Ten silnik jest robiony trochę jakby na wzór, natomiast bardziej chyba jest na wzór Jawy 500.
przypomina. Tutaj
Czyli jest stylizowany na tą 500.
stylizowany jest tak.
Tak,
Natomiast góra, nie? Bo dół tutaj, no to...
no tak, dół udaje trochę nowy, góra trochę...
Chociaż 500 też podobne miało łezkę taką.
No tak, bo one podobno w tej samej ramie jeździły, natomiast to już jest silnik, jak widać, chłodzony cieczą, zapalany z elektrycznego rozrusznika, w przeciwieństwie do tego, który nie każdy wie, że dźwignia zmiany biegów działa również w drugą stronę jako kopniak.
O, i wtedy można jeździć.
Tak.
Powiedz mi, czy dużo już ujechałeś tym motocyklem?
A 75 km.
Czyli jeszcze niewiele.
Niewiele.
Jak odczucia?
Bardziej motocykl na szosę, turystyczny. Tutaj gdzieś jakieś zakręty, to zaraz trzeba robić redukcję. Sześciobiegowa skrzynia, dość duża moc względem tej.
No tak.
Nieźle się jeździ, no.
W piasku się wywraca?
<laughs> W piasku to podobno też się wywraca.
No tak, też takie słyszałem teorię, że motocykl Jawa to jest słaby, bo się w piasku wywraca, tak? Ciekawostka, ten motocykl jako pierwszy na świecie miał półautomatyczne sprzęgło, które potem, że tak powiem, podpatrzyli i bezprawnie wprowadzili Japończycy w swoich pierwszych motorynkach. Potem płacili Jawie duże za to odszkodowania. Jakoś w motocyklach wtedy to rozwiązanie się nie przyjęło. Teraz rzadko która konstrukcja ma, ale miewają takie rozwiązania. Z tym po prostu półautomatycznym sprzęgłem trochę trzeba umieć jeździć i mieć do tego wprawę, ale jakoś tam to działa.
Ale to jest bardzo wygodny wynalazek.
A czy powiedz mi z tą Jawą, bo mówisz, że jesteś Jawomaniakiem, dużo nią ujeździłeś, jakieś przygody, problemy, czy to jest motocykl dobrze jeżdżący?
Bardzo dobrze jeżdżący. Motocykl w 2008 roku, po 20 latach stania w piwnicy, został dwukrotnie został uratowany od mojej mamy myśli do ojca: Witek, wyrzuć ją na złom. Dwukrotnie. I w 2008 roku został wyjęty z piwnicy, gruntownie odrestaurowany na oryginał. No i jeździł, i jeździ, i jeździ.
I jeździ.
Dla przyjemności jeździ.
No oczywiście, że dla przyjemności, chociaż kiedyś jeździło się nimi raczej, bym powiedział, do pracy czy na jakieś tam sprawunki. To był motocykl popularny, nieco wyżej w hierarchii stawiany niż nasze WS-ki, znaczy nieco wyżej, całkiem wyżej, bo to...
No to kosztowało tyle samo co Junak, 24 tysiące w 1961 roku.
No właśnie. No. Czyli całkiem przyzwoity motocykl. Zwróćcie uwagę, że tak powiem, na bardzo podobną stylistykę malowania tych motocykli i wykonanie, że one są takie, no... są takie, bym powiedział, bardzo zbliżone. Co ciekawe, Jawa zakupiona przez Mahindrę robi ten motocykl w kilku wersjach, natomiast w Europie chyba, a przynajmniej w naszych tutaj kręgach centralno-wschodniej Europy, to malowanie z tym wyglądem,
Na tą chwilę tylko jest, bo to jest wersja Classic.
no tak.
Bo jest jeszcze wersja Perak i cztery kolory.
Tak, ale w Indiach mają tych tam wersji kilka, natomiast ten w Europie jest chyba najprzyjemniej, najbardziej odbierany, bo najbardziej się kojarzy nam z tą starą Jawą. Słuchaj, bardzo dziękuję za krótką opowieść.
Mam nadzieję, że jak zrobi się wiosna i ciepło, sami wiecie, że na ścianie wschodniej to nawet zimą jest zimno podobno, chociaż jak widać prawie Wigilia, a śniegu nie ma, tak? Więc jakoś umówimy się na jakieś jazdy testowe i porównawcze.
Uszedł.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Miłego.